Ej, a zagrasz ze mną za to w Plants vs Zombie 2?
No nie teraz, please. Ja chcę w Fortnite'a trochę pograć, bo ja nie grałem jeszcze. Czekaj, muszę karnet bojowy odebrać.
A co teraz wysłałeś do serwisu? Jaki twój był PlayStation?
Wentylator mi się zepsuł. O, i teraz mam jeszcze jeden problem. Coś z wejściem HDMI jest nie tak i mi co chwilę się ekran wyłącza. O, jedna osoba jest na live, siema. Kto to?
Ej, a nie grałeś...
Czekaj, zaraz sprawdzę, kto to.
Grałeś?
No. Wyświetl komentarze. Mam jak się... To ty? Aha, dobra, spoko.
Ej, jaki link to
O. Bez naramienników. Czym on się różni? Moaksio. Ty czekaj, a ja mam pomysł.
No też, nie?
Co jest?
Ej,
Pilocie? Działaj!
głównego bohatera.
Obraz.
Nie wiem.
Jezu, ale mi was ścina strasznie.
Pakusa, Społecznika, może Podaka,
Dobra, czekaj, ja zakończam live'a. Za bardzo mi was ścina.